Sir, jest pan gotowy do misji? Tak, jestem, ale muszę znaleźć dziś mój kapturek. Bez niego wyglądam jak łysy, nędzny dziad. No, racja. Dobra, to za chwilę przyjdę. No, no, no. Hej, gościu, oddawaj mi kap. Nie słyszę, co się do ciebie mówi? A, to zombie! Gdzie jest ten imperator? Za chwilę jest bitwa, a my nie mamy wodza. Zostaw mnie, dziadu. Aaaa! O lol, co za zgredy.
Do mnie to było.
No raczej i do twoich koleżków też. Ej, panowie, no co wy, no. Przemoc to nie działa, nie?
Racja. Ognia.
O ja ci chciałem kupić na gwiazdkę twój ulubiony zestaw z Darthem Vaderem. Nie. Przepraszam bardzo, ale czy gnębicie moich kolegów?
O nie, to Michael Jackson.
Załatwię was moim tańcem. Yeah! Tu. Który jeszcze?
Ja.
Patrz na to coś, co pokazuje palcem. Mogę pożyczyć?
Jasne.
No trudno, skończyła mi się amunicja. Chcesz zatańczyć? Dobra, zatańczymy salsę. To nie było dosłowne. I tak się rozwalę. O co chodzi? Michael Jackson każdemu dokopie.